Mam już na y, paleciaku sól potasową, jadę do rozsiewacza, a ja Was witam w dzisiejszym y, materiale poświęconym y, sobotnim pracom. Zaczynamy. Rano był ob, o, obrządek, dojenie jak zwykle, a teraz już jest koło ósmej może. Y, wyruszę się z tą solą potasową, żeby już y, sobie ją rozrzucić. I w późniejszym etapie dnia y, jeszcze parę prac nas czeka. Miałem wcześniej, ale stwierdziłem, że aż tak bardzo to tam nie muszę się śpieszyć, żeby wyjeżdżać o piątej rano. No bo przymrozek y, i tak jest y, od tygodnia w nocy. Dzisiaj co prawda już mniejszy, bo około minus trzech czy czterech, ale jednak y, to ziemia jeszcze jest dość mocno zmarznięta, tam głębiej na pewno i o to się nie martwię. No też jakby pewnie zauważyliście jakościowo y, telefonem dzisiaj. Y, I, I mam nadzieję, że uda się też coś z tego fajnego y, skleić. No, u mnie wygląda tak y, system y, sypania nawozów z racji, że mm, miałem drugiego ciągnika y, z turem, żeby tak to fajnie y, wszystko działało, więc, y, więc radzimy sobie w ten sposób. Jeszcze pokażę tutaj, jak to wygląda i, i biorę się za sypanie. W takim razie przecinamy. Sobie spokojnie wyleci, a będzie dziura mniejsza, to też potem y, Big Bag się wykorzysta do folii y, składowania czy cokolwiek, czy do sznurka, tak samo.
Let's go.
No i teraz coś pokażę z kamery. Mam nadzieję, że krótki timelapse z, tam z siewu wam się przypadł do gustu. Teraz tutaj na łąkę z żytem daję też potas. I no, lecimy z tematem. Jest na plusie, od przymrozek jeszcze trzyma, żadnych kolei, tam się nic nie robi, więc fajnie robota idzie. E, trzy hektary jeszcze mam do zrobienia, łącznie z tym, więc, więc myślę, że małe pół godzinki e, i, i będę mógł e, umyć od razu rozsiewacz, bo do azotów jeszcze z tydzień czasu na spokojnie mamy, więc, więc chyba umyję, żeby, żeby go tam nic nie, nie zjadało. Albo odmucham yy, powietrzem. Zobaczymy jeszcze, na co się zdecyduje. Nic nadzwyczajnego nie ma, oprócz tego, że wokół zero ciągników, więc każdy jeszcze czeka. Widać, że nikt za dużo nie sieje w takim razie yy, potasu. Głównie azot, więc, więc czekają. Parę minut później, myślę, że z osiem i ja już jestem na kolejnym polu, tutaj na tej łące drugiej, też świeżo sianej rok temu. Yy, no, wygląda lepiej z racji, że tu już jeden yy, sezon była yy, uprawiana. I też będę się już lada dzień zabierał tutaj za to ściernisko po poplonie, żeby je tak w miarę raz, dwa, trzy zaorać pod yy, owies, mieszankę sobie, tam jęczmienia trochę jest i pszenicy jeszcze. A przed tym jeszcze też w międzyczasie trzeba znaleźć czas na przemłynkowanie, yy, przewianie trochę zboża do, do siewu, bo będziemy stosowali własny materiał. Yy, umyłem już siewnik, też schowałem. Yy, no, rozsiewacz w sumie do nawozu. I aktualnie tutaj powymieniałem i powkładałem nowe karamitki do smarowania. Tutaj też otworzyłem mechanizm, gdzie o, tutaj wymieniałem. Tutaj jest ok.
I ogólnie no to tak to mniej więcej tutaj wszystko wygląda. Yy, nawet wszystkiego nawet dokładnie pewnie jeszcze nie znam. Jeśli jakąś jeszcze znajdę kalamitkę, oprócz to tutaj tej, tej nie wiem jak wykręcę, no bo naprawdę ciężko. I nie wiem, czy też taką mam, żeby to wsadzić z powrotem. A tak to reszta, yy, jak się podepnie do siewów, to się przesmaruje. No z racji, że teraz yy, mam smarowicę pneumatyczną i bym musiał podpinać silnik, go tam zaprowadzać. A tak co to się zrobi, to później na pierwszych testach. Yy, tutaj jeszcze wejrzę, ale tu chyba nie ma żadnej kalamitki do smarowania. Chyba nie. Hmm. Czy tu czegoś tu brakuje? Nie wiem. Musiałbym zobaczyć. Bo szczerze nawet nawet nie mam pojęcia, czy to tak powinno być, czy, czy niekoniecznie. I, i, i tak to wygląda. Ja to skręcam z powrotem i parę minut i zrobiłem. W dalszej części dnia przymykam sobie tutaj drzwi, a mianowicie szykuje się ciągnik już odpalony. Nie było dużych problemów. Do sprzątania się szykuje tutaj e, u, u nich, więc sobie zaraz je wypuszczę na dwór, porozkręcam wszystko, bo, bo mają już naprawdę mokro. No, tak wszystko chodzi tutaj. Jeszcze obciążnika mam nie podpięty, obciążnik mam nie podpięty, więc może to się skuszę pięć minut i nawet dwie, jak się pośpieszę i, i, i się wyrobię. No i tak jak powiedziałem, parę sekund później mamy już ciągnik na miejscu z przyczepą. Będę ładował wprost na przyczepę i na pole. Obciążnik również raz, dwa jest podczepiony. Myślę, że bez problemu na tą przyczepę powinno się tu zmieścić. A jeżeli jednak nie, no to najwyżej reszta pójdzie w pryzmę. No idę się teraz z nimi chwilę pomęczyć, pootwierać to i wracam zaraz z powrotem. I powolutku jałóweczki wychodzą. Może nie śmiało, lekko, bo jeszcze jest śnieg od tej strony tutaj północnej, ale myślę, że lada chwila i, i wyjdą wszystkie.
Mamy je wszystkie na dworze, zamknięte, więc otwieram i wjeżdżam. Przyczepa naładowana, więc zdecydowałem się może, że jadę ją od razu wywieźć i, i nałożę jeszcze jedną. Mam mało baterii, ale mam nadzieję, że uda mi się co nieco pokazać tu ze środka dzisiaj. O. Przyczepa jest wywieziona, nie włączałem się na polu, ale może teraz pojadę z drugą, to, to się coś włączę i wam pokażę, jak tam uzbierana została pryzma obornika no na polu. Tu muszę operować dwoma rękoma, więc no niestety za dużo wam nie pokażę z ładowania i też mam słabą już baterię. Szybko jeszcze dogram kawałek. Biorę tu zaścielenie. Wywiezione tam zostało, tu troszkę słomy mi spadło. No i ten, ale już się nie bawię dzisiaj, tylko im ścielę i, i jeszcze idę dalej nadrobić sobie zaległości w pracy, które na gospodarstwie powstały, albo też prace bieżące, które, no, które po prostu są cały czas. Zresztą wszystko zobaczycie może w dalszej części, jeśli podładuję baterię. A cielaki sobie nadal grzecznie czekają tutaj. Cielaki dostały świeży, świeży, no, słomy tutaj cieszą się, biegają. Z godzinę albo pół stały tam na dworze. Pewnie niektóre zgłodniały. Też się kurzy gorąco tej słomy, ale to nie problem taki duży. Tutaj wczoraj ścieliłem i widać, że ta pierwsza słoma zawsze dość szybko zostaje zbrudzona. Jadę wywieźć obornik. Pryzma z obornikiem właśnie tu się znajduje. Zresztą całkiem sporo się go też tutaj nazbierało.
I tym razem odjeżdża tata z obornikiem na pole. Z pryzmy tu sobie wziąłem, y, przyczepę dobrałem jeszcze. Cielaki tam wyglądają. A ja idę sobie pozamykać yy, tam wrota, co nawozy i rozsiewacz brałem, bo były otwarte, żeby sobie przeschnął jeszcze i żeby woda w nim nie została. A odpinałem yy, paleciak, więc, więc już schowałem na palecie rozsiewacz do środka. Więc jak widzicie, robi się już popołudnie. Ja, ja dzisiaj kończę yy, już dzień. Tutaj nagrywaniem, bo będzie ciemno, będzie gorzej wszystko widoczne. Jałóweczki zajadają yy, sobie. I tak się wszystko dookoła prezentuje. Yy, Po niedzieli, bo jutro jest niedziela. Dalsza część będzie, coś posprzątamy może na podwórku, bo, no bo trochę się znowu nabałaganiło. Też będzie trzeba sprawdzić dzielność u Herefordów, co, co z pewnością wam powiem o wynikach. I, i wtedy zobaczymy, co, co dalej działamy, na co się nastawiamy.